Ostatni rejs w sezonie na Antarktydę, jesienny. Słuchajcie, na tym rejsie będzie niedźwiedzie mięso i potrzebuję, bo ten rejs to ja prowadzę, mocnej, twardej załogi do ostrej żeglugi. To jest taki rejs, w którym my się przygotowujemy do następnego rejsu na Morze Rossa, gdzie chcemy zejść najdalej na południe jak się da. I w tym rejsie będziemy to ćwiczyć, czyli jazda na dwie wachty po 5 osób, 8-godzinne, dużo zmian żagli, dużo pracy na pokładzie. Plan jest taki, startujemy z Ushuaia, jedziemy prosto na południe, nigdzie się nie zatrzymując. Będziemy tak jechać z 10 dni. Mam nadzieję, że wiatry trafią się dobre, dojedziemy może do wyspy Adelaidy, może do Zatoki Małgorzaty. Jak nie będzie lotów, to może nawet wejdziemy w Zatokę Łomonosową. Potem stamtąd spokojnie już wracamy między wyspami wzdłuż tego całego Półwyspu Antarktycznego. No, będzie tam sporo nocy, trochę śnieżyc, niedźwiedzie mięso i kupa fajnej zabawy. Ale potrzebujemy naprawdę żeglarzy, którzy chcą pożeglować. Obejrzymy też pingwina, zobaczymy ogon wieloryba, ale tak naprawdę to nie to będzie dla nas w tym rejsie najważniejsze. Najważniejsza będzie żegluga, żegluga w trudnych warunkach, żegluga w ciemności i dojechanie jak najdalej do tego fragmentu Antarktydy, gdzie już nie dojeżdżają statki wycieczkowe, no gdzie naprawdę zaczyna się taka kompletna dzikość natury.
I've had it in the ear before. 'Cause I've a lust for life. 'Cause I've a lust for life.